No cześć, dzień dobry. Dzisiaj wyjątkowo w ostrym świetle, bo ten materiał będzie o tym, w jaki sposób czyszczę swoją matrycę. Kiedyś wysyłałem aparat do czyszczenia w serwisie. Były to jeszcze aparaty lusterkowe, więc to wyjęcie sensora, żeby dostać się do lusterka, było dla mnie kłopotliwe. Natomiast teraz, kiedy sensor mamy odsłonięty, jest to dużo prostsze. Tutaj jest GoPro i będę z niego nagrywał jako główna kamera, która będzie zaglądała do sensora, żebyście widzieli, co robię. Nie brałem drugiego aparatu, bo sądzę, że cztery K na GoPro jedenaście wystarczy, żebyście wiedzieli, o co mi chodzi. Dobra, na początek yy, usuwam z biurka kurz, który już tutaj jest. U mnie się dosyć mocno kurzy. Yy, na tyle, na ile mogę. Wiadomo, że całego kurzu nie będziemy widzieli, to jest... Yy, to nie jest laboratorium, natomiast na tyle, ile mogę, czyszczę tutaj to moje otoczenie. Jeżeli jest wyższa wilgotność, no to na pewno tego kurzu będzie mniej, w sensie mniej się będzie osadzało. Ale nie bierzcie aparatu pod prysznic. Ok, to z czego ja korzystam, to nie jest reklama, to jest V S Go bodajże i korzystam już z tego dosyć długo. Mamy tutaj płyn oraz szpatułki. Pamiętajcie tylko, że szpatułki są różnego rozmiaru zależnie od wielkości matrycy, więc jeżeli jest to A P S C, trzeba kupować do A P S C, jeżeli mikro cztery trzecie, to trzeba kupić mikro cztery trzecie. Ok. To, co będę robił, nie jest niczym skomplikowanym, natomiast nie powinniście się obawiać, że uszkodzicie sensor. Żeby go uszkodzić, trzeba się trochę postarać, więc jeżeli będziecie odpowiednio ostrożni, nic złego z sensorem się nie stanie. Ale oczywiście sami odpowiadacie za własny sprzęt, pamiętajmy tylko o tym. Więc okej. Czyścił będę sensor W A siedem R trzy. Więc tak wygląda sensor, mam nadzieję, że to widzicie w tej kamerze. Jest na nim już sporo kurzu. I to, co zrobiłem wcześniej, to włączyłem tryb automatyczny, gdzie matryca drga, aby strącić ten taki bardzo oczywisty kurz. Chwilę wcześniej wyczyściłem już obiektyw, który założę później na mój aparat. Zasłaniam go, żeby dużo kurzu nie wleciało. Używam ostrego światła po to, żebym widział, co się dzieje. Jak często czyszczę sensor? Przeważnie kiedy się zabrudzi. A kiedy to widzę? Kiedy weźmiemy sobie na przykład wysoką przysłonę i zrobimy zdjęcie na białym tle, pojawią się tam kropki. Jeżeli w większości strzelamy otwartą przysłoną, to możemy nigdy nie zobaczyć, że sensor jest brudny, ale uwierzcie mi, warto go czyścić. Ok, no to skoro wiem, że mój sensor jest już brudny, to używam sobie takiej gruszki i bardzo delikatnie usuwam ten kurz, który jest widoczny. Przedmuchuję trochę na górze i trochę na dole. Ok. Nie robimy czegoś takiego. To ma być delikatny zabieg. Ok. Kiedy nasz aparat jest już gotowy w pierwszym etapie, rozdzieram opakowanie szpatułki, przygotowuję sobie płyn.
Tak wygląda szpatułka. I teraz ta istotna część to nałożenie płynu na szpatułkę. Ok. Staram się zwilżyć po obu stronach. Ok. Moja szpatułka jest już nawilżona. Zakręcam nasz płyn. W instrukcji znajdziecie informację, że najpierw warto przetrzeć niezmoczoną szpatułką. Ja tego nie robię, ponieważ już e, użyłem gruszki i to dla mnie wystarcza, ale wy oczywiście możecie. Więc teraz od lewej strony do strony prawej płynnym ruchem do samego końca sensora jadę w jedną stronę, a później w drugą. Okay. No i tyle. Zrobione. Jeżeli sensor nie jest mocno zabrudzony, nie warto tego powtarzać po kilkanaście razy. Jeden, dwa ruchy powinny w zupełności wystarczyć. Jeżeli sensor jest bardzo zabrudzony, nie udało wam się dwoma ruchami, no to można warto zrobić cztery. Natomiast nie wydaje mi się, żeby potrzeba było dziesięciu ruchów, żeby wyczyścić sensor. Ja stosuję przeważnie dwa. Co robię ze szpatułką? Wyrzucam. Zakręcam, żeby mi płyn nie wyparował i zapinam mój obiektyw. Przeważnie kiedy zapinam obiektyw, moje body skierowane jest w dół, tak żeby tego kurzu tam nie naleciało. Natomiast jeżeli jesteście gdzieś na plaży, zmieniacie obiektyw na silnym wietrze, to czy macie go w dół czy w górę, to nic nie zmieni. Aparaty przeważnie są dosyć dobrze uszczelnione i są zabezpieczone, natomiast nie znaczy to, że nie powinniśmy o nie dbać i nie powinniśmy ich czyścić. Mam nadzieję, że materiał się podobał i będzie pomocny. Pamiętaj zasubskrybować, dać lajka i jeżeli chcesz wspierać mój kanał Fotoprzygoda, zapraszam Cię na patronite kropka pl slash fotoprzygoda. No i widzimy się na Fotoprzygodzie.